Sąd Najwyższy w środę podtrzymał obowiązujący w Tennessee zakaz opieki afirmującej płeć osób transseksualnych, co stanowi szokujący krok w kierunku pogwałcenia praw tych osób. Sędziowie orzekli w stosunku sześć do trzech, że ustawa z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ograniczająca dostęp nieletnich do leczenia, takiego jak blokery dojrzewania, nie była dyskryminacją. Sędzia główny John Roberts napisał, że orzeczenie nie narusza konstytucyjnej klauzuli równej ochrony, która wymaga od rządu takiego samego traktowania osób znajdujących się w podobnej sytuacji. Trzech liberalnych sędziów w panelu potępiło orzeczenie, argumentując, że może ono mieć poważne skutki. Sędzia Sonia Sotomayor podkreśliła, że orzeczenie skutecznie pozbawia transpłciowe dzieci i ich rodziny politycznym kaprysom. Sprawa chroni również wysiłki administracji Trumpa zmierzające do zniesienia ochrony osób transpłciowych. Orzeczenie może być teraz wykorzystywane jako precedens przez dwadzieścia sześć innych stanów, które mają podobne prawa do Tennessee. Sąd Najwyższy przyznał również wcześniej Trumpowi swobodę wyrzucania transpłciowych członków służby z wojska, pomimo toczących się procesów sądowych.